Ho, ho, ho! Dzisiaj witam Was z pudełeczkiem numer 8 i dzisiaj do pudełeczka numer 8 mam zamiar włożyć taką oto kulę. <laughs> Spójrzcie, dzisiaj do pudełeczka wsadzę taką kulę do kąpieli. Zobaczcie na nazwę. Nazwa adekwatna do przyszłej właścicielki tej kuli. <laughs> Bo moja asystentka jest taka właśnie cool, super, fajna dziewczyna. No. Wiadomo. Więc wsadzamy kulę. O! <laughs> I zamykamy. A więc łapeczki do góry wrzucamy i zapraszam Was na jutrzejszy odcinek z prezentem numer 9. Pozdrawiam, pa!